Witam wszystkich, cześć. W tym odcinku zajmiemy się wypolerowaniem lamp samochodowych, bo jak widzicie, mamy tutaj w Oplu przednie lampy i praktycznie wyglądają paskudnie, są mocno pożółkłe. Druga wcale nie wygląda lepiej, a nawet o, tak samo paskudna, zmatowiała, ok. No i spróbujemy. Metod i sposobów ratowania takich reflektorów jest dużo. Większość polega na polerowaniu papierami ściernymi, a potem pastami. E, można malować, można, no różne. Ja mam tutaj taki ciekawy środek. Pokażę Wam. T-Cut Headlight Restoration Kit. Jest to taki zestaw, który według tego, co napisali na, na opakowaniu, na instrukcji, nie potrzeba w ogóle polerować papierami. Są tam e, dwa, dwa preparaty i, i ściereczka. Wyjmę, pokażę Wam. No i zobaczymy. Teoretycznie powinno być to dużo prostsze i powinno pójść szybciej, skoro, skoro nie trzeba po kolei różnymi gradacjami papierów jechać. Ale czy tak będzie na pewno? No to co, zaraz zobaczymy. Tak jak mówiłem, w zestawie są dwie buteleczki. Jedna buteleczka ze środkiem polerującym. Oj, wywaliło się, nie szkodzi. A druga z takim utrwalaczem, jak jest to e, napisane. No to co, będziemy powoli zabierali się za robotę. Według instrukcji, która jest tam opisana na, na zestawie, robi się tak dość standardowo, czyli po pierwsze trzeba wyczyścić reflektor, okolice reflektora, karoserii, potem trzeba zabezpieczyć to, żebyśmy gdzieś za dużo nie spolerowali sobie lakieru, a później jedziemy po kolei pierwszym i drugim preparatem. Ja sobie tutaj jeszcze przygotowałem takie standardowe rzeczy, czyli płyn do szyb, żebym to wszystko wyczyścił. Mam też tutaj płyn do usuwania owadów. Gdzieś na internecie widziałem, że ludzie piszą, że samo wyczyszczenie reflektorów najpierw tym potrafi dużo tego żółtego zmatowiałego usunąć. No może trochę wyjdzie trochę lepiej. Dobrze, nie, nie będę tutaj po kolei wszystkiego pokazywał, no bo to chyba bez sensu. Najpierw wyczyszczę, a potem zaczniemy polerować. No dobrze, reflektor jak okolice wstępnie wytarłem płynem do szyb, wyczyściłem, przetarłem. Teraz zapsikamy tym płynem do felg i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Pisało, żeby popsikać trzydzieści sekund około, wytrzymać i potem spłukiwać. Polecimy. No dobra, troszkę to rozetrzemy, żeby było na całej powierzchni i poczekamy, za chwilę będę ścierał. Zobaczymy. Reflektorek jest wyczyszczony, wytarty do sucha szmatką. No, cudu to nie powstało po samym przemyciu tym środkiem do, do płynu. No to myślę, że powoli zabierzemy się za oklejanie tego. Nie ma co nad tym debatować tutaj.
Reflektor mamy już zabezpieczony, jeden i drugi w samochodzie. Nałożyłem jedną warstwę wkoło taśmy tej papierowej, takiej malarskiej, no bo będziemy jechali tak naprawdę wszystko ręcznie, więc szanse, że gdzieś tam za mocno przytrzemy na zewnątrz, są niewielkie. Jeżeli byśmy polerowali jakimś narzędziem, to pewnie warto byłoby się lepiej przyłożyć do zabezpieczenia okolic reflektora. Ale okej, zabezpieczone mamy, czyli na, na pierwszy ogień idzie nasz, nasz ten pierwszy preparat, ten, ten wosk, czy ta pasta polerska, to pasta polerska, żaden wosk. Pisało, żeby nałożyć na tą dołączoną mikrofibrę e, i rozcierać po całym reflektorze, zwłaszcza w tych najbardziej żółtych miejscach newralgicznych. No to u mnie wygląda, że wszędzie. Lecimy. Rozetrzemy tak po całej powierzchni reflektora i za chwilę będę polerował. Starłem już tą pierwszą warstwę tej pasty polerskiej. Kurczę, powiem Wam, że wygląda to w sumie lepiej. Nabrał trochę blasku ten reflektor. W porównaniu z drugim wygląda dużo lepiej. Dam jeszcze troszkę, przejadę jeszcze raz tą pastą mniejszą trochę ilością i nałożymy ten utrwalacz. Zobaczymy, jak to wygląda. Lecimy w taki raz z utrwalaczem. Z tego, co piszę, trzeba nim wstrząsnąć przed użyciem. Nalać na naszą ściereczkę, odwrócimy ją na drugą stronę, żeby była sucha i polerować kolistymi ruchami cały reflektor. Działajmy. Reflektorek mamy skończony, zobaczcie. Nie wiem, będzie słabo widać, bo jest bardzo mocne światło dzisiaj. Nie jest najlepsze warunki do, do działania, bo pali niemiłosiernie słońce. No ale widać środek tego reflektora. Wydaje mi się, że całkiem ładnie to wyszło. Nabrał blasku. Spróbuję pokazać Wam. Z tym drugim, zobaczcie, ten jest tak. A ten jednolicie taki matowy. Niewiele przez niego widać, nie? Jest, jest różnica tak naprawdę. Nawet wyszło to całkiem fajnie, muszę powiedzieć, jak na nakład pracy. Robiłem to kilka minut, nie, nie zmęczyłem się za mocno. Spoko, no to lecimy z następnym reflektorem i potem ściągniemy taśmy, zobaczymy efekt finalny.
Reflektorki mamy już skończone, wypolerowane. To jest ten pierwszy, który pokazywałem na początku. Teraz się trochę przemieścimy, zobaczcie. Drugi już też nie jest żółty, całkiem ładnie się błyszczy. Ładnie, fajnie to wyszło. Taki zestaw kosztuje około trzydzieści pięć czterdzieści złotych. Z tego, co pisało na opakowaniu, czynność trzeba powtarzać co pół roku, no chyba że w jakichś ciężkich warunkach się jeździ, to co około trzy miesiące. Ale jak na cenę i jak na czas, bo to było moje pierwsze polerowanie reflektorów, nigdy nie polerowałem. Naczytałem się w internecie, trzeba szlifować tymi papierami, szlifierkami, dwie godziny prawie na reflektor, nacudować się, namęczyć, a tak naprawdę gdyby nie to, że bawiłem się nagrywając, myślę, że spokojnie by to ogarnął w trzydzieści minut do, no do godzinki mi to zajęło praktycznie. Ekstra, wyszło ładnie, jestem zadowolony, jest niebo a ziemia między tym, co było, a myślę, że mogę taki zestaw polecić. Na początek jest bardzo fajny, jeżeli nie mieliście już jakoś tam walczone z reflektorami, regenerowane, cudowane, powinien sobie bardzo dobrze poradzić i, i warto od tego zacząć, zanim wyda się pieniędzy na różnego rodzaju polerki, papiery i różne inne woski. To co? Idę do jakichś innych działań, a wy trzymajcie się, cześć.